Piotr Bąk, rzecznik prasowy Cellfast Wilków Krosno. Witam na dzisiejszej konferencji prasowej przed meczem dziesiątej rundy P G E Ekstraligi z Tauron Włókniarzem Częstochowa. Gośćmi dzisiejszej konferencji są zawodnik i kapitan Cellfast Wilków Krosno Andrzej Lebiediew
Dzień dobry, witam Państwa.
oraz menedżer drużyny Michał Finfa.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy dość sporo pytań od, od dziennikarzy, także od razu przechodzimy bezpośrednio do tych pytań. Pierwsze pytanie do Andrzeja Lebiediewa od Macieja Majera, Podkarpacie Live. Andrzej, jaka atmosfera panuje w zespole i jak nastawienie przed jutrzejszym meczem?
E, za atmosferę to nie, nie musimy specjalnie dbać chyba, bo każdy z nas dobrze się zna i, i, i dobrze się nam żyje jako drużynie, ale wiadomo, że e, ostatnie tygodnie nie są łatwe dla nas i, i, i trochę jakby dostaliśmy tak po głowie, czy, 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 czy tam do przemyślenia dużo rzeczy jest, ale jeśli chodzi o nastawienie, o najbliższy mecz, to jesteśmy jak zawsze bojowo nastawieni. Powracamy do domu po takiej dłuższej przerwie wyjazdowej, także osobiście i myślę, że drużyna z niecierpliwością czeka piątku i już tego spotkania, żeby się pokazać swoim kibicom.
Kolejne pytanie do Michała Finfy od Łukasza Rusieckiego, P G E Ekstraliga. Jakiego toru należy spodziewać się na meczu Krosno-Częstochowa? Co możesz powiedzieć o przygotowaniach drużyny do tych zawodów?
Przede wszystkim dobrego toru, bo z tego nam brakowało w ostatnim czasie i ten tor na pewno będzie dobrze przygotowany. Zresztą wczoraj odbyliśmy trening, zawody U dwadzieścia cztery we wtorek pojechały w trybie piętnastu biegów bez równania, także myślę, że to możemy być spokojni o przygotowanie naszej nawierzchni. Natomiast jeśli chodzi o przygotowania drużyny, no to wczoraj mieliśmy trening wieczorny, dzisiaj jest kolejna sesja treningowa. Wczoraj troszeczkę popadał deszcz bezpośrednio przed, przed tym treningiem, także myślę, że dzisiaj taki jest trening rzeczywiście weryfikacyjny z, z bardzo podobną nawierzchnią, zbliżoną do tego, co powinno być w dniu jutrzejszym i, i mam nadzieję, że tutaj zawodnicy w dniu dzisiejszym do, dopasują się, doszlifują e, wszystkie ustawienia tak, aby od początku w, w zawodach w dniu jutrzejszym jechać na bardzo dobrym poziomie i spróbować odskoczyć drużynie częstochowskiej z samego początku, bo wiadomo, że to jest już ciężki zespół, dobrzy zawodnicy jadą w Częstochowie, więc domyślam się, że w trakcie zawodów na pewno ustawienia znajdą na naszą nawierzchnię, ale ten początek trzeba dobrze zacząć.
Pytanie do Andrzeja Lebiediewa, ponownie Maciej Mejer. Czy miałeś już okazję przetestować tor w Krośnie, który przeszedł modernizację? Jeśli tak, to jak go oceniasz?
Tak, Michał powiedział, że wczoraj mieliśmy sesję treningową, blisko chyba trzygodzinową, nie? Późno zaczęliśmy, jak też będziemy mieli w dniu meczu. No i dużo pojeździliśmy, bardzo pozytywnie oceniam tor, ale powiem tak, że nie zaskoczył mnie w żaden sposób, to jest nadal nasz tor i nadal ta nawierzchnia, do której się przyzwyczailiśmy i, i, i po prostu wyeliminowali te problemy, które mieliśmy w ostatnich, w ostatnich meczach i no i na moje tor po prostu wczoraj był bajka i, i, i można było się jeździć, bawić się. No i co też pokaz-, pokazał chyba mecz Ligi U dwadzieścia cztery, gdzie Michał też powiedział, że odjechali w trybie piętnastu biegów bez równania i to pokazuje jakość tego toru, że, że, że wytrzymuje każde warunki.
Ponownie Maciej Mejer. Pytanie do Michała Finfy. Po ilu jednostkach treningowych na własnym torze jest, będzie drużyna przed piątkowym meczem z Częstochową? Czy możesz przybliżyć, jak wyglądały prace torowe, których efektem jest ponownie przywrócenie licencji i na czym szczególnie trzeba było się skupić?
Tak jak powiedzieliśmy tutaj wcześniej, no jesteśmy po wtorkowych zawodach U dwadzieścia cztery, które nasi zawodnicy juniorscy w nich brali udział i to była jakby forma już przygotowania do tych zawodów. Wczoraj był trening, dzisiaj jest trening, także uważam, że dwie jednostki treningowe bezpośrednio przed zawodami to jest wystarczająca ilość. W zajęciach nie bierze udziału Jason Doyle. Przyczyny są bardzo proste. Kolizja w kalendarzu, także on jeździ w Szwecji, jeździ w Anglii, także tutaj nie mógł się pojawić na, na naszym, na naszym torze. Jeśli chodzi o sam proces przygotowania tego toru i co działo się w ostatnim czasie, to już tyle, tyle tutaj rzeczy zostało powiedziane. No przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest odkamienienie tego toru, czyli po prostu dwa dni zostały wybierane te kamienie, które były w tym torze i uważam, że to też była główna przyczyna tego, że ten tor, jego konsystencja poprawiła się w efekcie, więc no, trwały te prace dosyć długo, tydzień, półtora intensywnych prac i też warte podkreślenia jest to, że osoba nowego toromistrza Grzegorza Węglarza świetnie się wpisuje tutaj w całokształt naszego klubu i, i, i Grzegorz wykonuje świetną robotę, zna się na tym, więc, więc też jesteśmy dużo, dużo spokojniejsi w tej kwestii, bo osoba z takim doświadczeniem też wprowadza w nas wewnętrzny spokój i też widzę po, po, po zawodnikach, że, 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 że potrafią zaufać temu toromistrzowi i teraz jakby Andrzej już potwierdza te słowa, że, że, że ten tor jest dobry, więc te wszystkie zabiegi w ostatnim czasie uważam były nam potrzebne i, i wprowadzą spokój do wnętrza drużyny.
Pytanie od Marcina Michalskiego do Andrzeja Lebiediewa. Czy aktualny tor jest dużo wolniejszy od poprzedniego i czy wasze dopasowanie do nowej nawierzchni może mieć duży wpływ na wynik spotkania z Częstochową w momencie, gdy atut toru być może jest mniejszy i goście łatwiej dopasują się od pierwszego biegu?
Kto powiedział, że atut toru będzie mniejszy? To w ogóle się nie zgadzam z, z panem redaktorem, który zadał to pytanie. Jak wcześniej, poprzednie pytanie powiedziałem, że nadal czuję, że to jest nasz tor, że to jest ta nawierzchnia, do której jesteśmy przyzwyczajeni i nie musimy jakoś ponownie uczyć się tego toru, dlatego uważam, że to nadal będzie taka ten tor, do którego się przyzwyczailiśmy i nie musimy szukać coś specjalnego. A czy będzie wolniejszy, to, to się okaże w meczu i telemetria wszystko pokaże. Sztab szkoleniowy, mierząc czas na treningach,
Nie mów.
po, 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 po pokazuje, że nie jest źle. <laughs> No, także, także, także nie, w ogóle nie zgadzam się z, z tym pytaniem i opinią tego dziennikarza, bo, bo nie musimy tego toru uczyć się na nowo.
Pytanie do Michała Finfy od Łukasza Rusieckiego, P G E Ekstraliga. Jak wpłynęło na zespół zwycięstwo Zolesz G K M-u Grudziądz z Platinum Motorem Lublin?
Na zespół uważam, że to nie miało żadnego znaczenia, jedynie co to gdzieś tutaj my myślimy o tym, jak tą ligę utrzymać w Krośnie. Zawodnicy mają swój plan do wykonania. Jeśli ktoś myślał o tym, że wygrywając dwa mecze w Ekstralidze można utrzymać się, to było to myślenie naiwne, więc my wiemy o tym, jesteśmy przekonani, że tych, więc, tych, tych meczy trzeba więcej wygrywać w trakcie sezonu, więc no, jutro mamy swoje szanse, yy, zamierzamy je wykorzystać i to tak naprawdę ma nas przybliżać do tego, żeby pozostać w tej Ekstralidze, żeby tu zagościć na dłużej, a nie kontrolowanie bezpośrednio wyników rywali. Wiadomo, że Grudziądz czy Leszno są naszym bezpośrednim konkurentem do, do, do naszego celu, który mamy, ale musimy do tego podchodzić z chłodną głową i, i nie brać tego aż tak do siebie i skupić się na własnej pracy i to tylko może przynieść efekt.
Pytanie do Andrzeja Lebiediewa, Łukasz Rusiecki, P G E Ekstraliga. Czy mecze z Włókniarzem i w Grudziądzu zadecydują o waszym utrzymaniu?
Czy ja wiem? Czy ja wiem? Każdy, przed każdym biegiem wyjeżdżając na tor, myśli się o trzech punktach i każdy wyjeżdża z takim nastawieniem w naszej drużynie i też w przeciwnej, nie? I mam nadzieję, że, że tych trójek i, i punktów będzie więcej po naszej stronie w najbliższych meczach domowych, ale uważam, że, że punkty meczowe musimy szukać w domu i, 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 no i będziemy tu tak naprawdę toczyli bój z każdą drużyną o wygrane i, i, i ja mocno wierzę, że nam się dużo, dużo osiągniemy na własnym torze.
To było ostatnie pytanie sportowe na tej konferencji prasowej. Tutaj jeszcze do panów chciałbym skierować takie jedno pytanie odnośnie hashtagu związanego z tym najbliższym meczem, hashtagu Krocze. Czy, czy słyszeliście o akcji związanej z tym hashtagiem?
Tak słyszeliśmy.
Ja też chciałbym powiedzieć, bo wraz z P G E Ekstraligą oraz Tauron Włókniarzem promujemy hashtagiem Krocze nie tylko najbliższy mecz, ale również profilaktykę związaną z samobadaniem jąder u mężczyzn. Zachęcamy do, do, do skorzystania z tej akcji, ponieważ na zawodach obecny będzie między innymi doktor nauk medyczny Dariusz Sobieraj. Będzie specjalne stanowisko, gdzie będzie można się dowiedzieć więcej odnośnie profilaktyki. Ja osobiście ze swojej strony bardzo zachęcam, bo muszę przyznać, tutaj taka prywata trochę, że bardzo podobna akcja uratowała moje życie, także może też uratować życie wielu innych osób.
Oczywiście przypominamy, mecz w ramach dziesiątej rundy P G E Ekstraligi z Tauron Włókniarzem Częstochowa rozpocznie się jutro, czyli w piątek, szesnastego czerwca o godzinie dwudziestej trzydzieści. Kasy biletowe otwarte będą od godziny osiemnastej, bramy stadionu otwieramy o osiemnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszamy na Stadion przy Legionów. Do zobaczenia.